Widzowie, witajcie na kanale Siku Fan Polska i dzisiaj taki trochę inny odcinek, bo będzie recenzja modelu kamaz 5511 od deagostini. Czekajcie, zaraz sobie go rozpakujemy, ale tak, jak będziecie chcieli, to będzie więcej recenzji innych rzeczy. Także napiszcie w komentarzu. No i dobra, czekajcie, może jeszcze wam kiedyś pokażę, jak zrobić taki statyw z Lego na telefon, czekajcie. O, patrzcie, taki o. Zbudowałem sobie, żeby był. No i... Czekajcie, dobra, jest. Dobra, także mamy... Odpakujemy sobie go. Czekajcie chwilę, dam trochę statyw niżej, żeby było lepiej widać. Dobra, obniżyłem. Czekajcie chwilę. A więc odpakujmy go sobie. Z pudełka. Jest i kamaz. On jakby co już był rozpakowany, tylko tak dla was. Tutaj mamy gazetkę o nim. Jeszcze jest karton, żeby to się nie pogięło. Dam sobie na bok na razie. I przejdziemy sobie do Kamaza. Model fajnie wykonany, tak szczegółowo. O, patrzcie, tutaj kabina jest. Nie widać chyba tego na nagraniu, ale w realnym życiu fajnie to wygląda. Tutaj mamy rejestrację. Tu opona zapasowa. Kiper jest ruchomy. O, widzicie? Kolejna rejestracja. Fajnie to wykonane. Ogólnie polecam go. To jest mój pierwszy model od deagostini i naprawdę jest fajnie wykonany. To jest od spodu. Tu schodek ma. Nie wiem, czy widać. Czekajcie, nie wiem, czy ostrość złapie, czy widać. Ale fajnie. No mam jakieś tam auto na przykład nie z deagostini, ale w takiej skali. No to sobie można porównać. Jakiś Mini Cooper. Tu Land Rover. Chyba ta sama skala, nie wiem dokładnie z tym Land Roverem, ale chyba tak. Także w skali jest fajnie, wykonany też jest fajnie. No i ogólnie polecam. Zaraz sobie go jeszcze omówimy. Te auta odłożę na bok na razie. Tutaj ma fajne takie koguty. Takie jakby światełka takie trzy. Tutaj. Nie wiem, czy to widać na nagraniu. Zaraz sobie też gazetkę zobaczymy. Czekajcie chwilę, muszę sobie statyw dać troszkę wyżej i zaraz się widzimy. Dobra, mamy statyw wyżej. Ja sobie wezmę gazetkę. To tutaj jest. Tu jest następny model, taki star będzie.
Star Unistar 266 4x4, też skala 1:43. No i tutaj są zdjęcia. Bo tu jest z prawdziwego życia zdjęcie. Tu jest kolejne. Tu też. A tutaj jest opisany, także dam tutaj, jakby sobie ktoś chciał poczytać. Mam nadzieję, że będzie widać. Dobra. Tutaj instalacja elektryczna, silnik, o 200 koni, taki Kamaz, zawieszenie, koła, zbiornik paliwa, tu jest kiper i tutaj tak ona opisane. Sobie przewrócę na następną stronę. Tutaj jest Tatra. Z Kamazem konkurowała czechosłowacka Tatra 815, czyli czeska Tatra konkurowała z Kamazem. Tutaj Kamaz, tylko że dźwig. Tu jest zdjęcie. Tu są wymiary. Czekajcie, widać? O. I tutaj ten Star Unistar, też nawet ciekawy. Ogólnie mam w planie kiedyś coś jeszcze dokupić. Nie wiem, czy też Kamaza lub czy coś innego. Także zobaczymy. A model się fajnie prezentuje. Tutaj opakowanie, część po części. Czekajcie chwilę, obniżę sobie. Ogólnie jak będziecie chcieli poradnik na statyw, to piszcie w komentarzach, to może też się uda zrobić. Czekajcie, o to jest Kamaz. Z ręką przytrzymam, bo to trzeba regulować. Ale ogólnie jak ktoś będzie chciał, to piszcie w komentarzach, może zrobię. Nie jest trudno, jest on na kołach, także można sobie jeździć. O, widzicie? Ciekawe to jest. Może jeszcze się uda nagrać, jak będę robił jakiś traktor z kartonu, ale to jeszcze zobaczymy. Też raczej zobaczycie na kanale. No, także piszcie, czy chcecie recenzję i kolejnego czegoś i poradnik, jak zrobić ten statyw na telefon. My się żegnamy, także do następnego odcinka. Pa widzowie.